Siedzi sobie stary piracki kapitan na rufie statku. Wiadomo, jak to stary pirat, zamiast nogi kawałek drewna, zamiast dłoni hak i bez jednego oka. Obserwuje go młody majtek pokładowy. W końcu zdobywa się na odwagę i zaczyna pytać starego kapitana. Dlaczego nie ma pan nogi? Stare dzieje. Rekin mi odgryzł. A czemu hak zamiast dłoni? Stare dzieje. Ucięta podczas abordażu. No a czemu oka pan nie ma? Bo mi mewa nasrała. I od tego stracił pan oko? Nie, ale to był mój pierwszy dzień z hakiem. Facet u bram niebios. Święty Piotr mówi do niego: zanim wejdziesz, opowiedz mi jakiś swój dobry uczynek. Więc to było tak. Jechałem do domu i przy drodze zauważyłem bandę motocyklistów znęcających się nad dziewczyną. Ona była przerażona, krzyczała o pomoc. Nie mogłem tego ignorować, zresztą nienawidzę takich brudnych typków, więc wziąłem łyżkę do opon i ruszyłem w ich stronę. Stanęli wokół mnie i jeden z nich krzyknął: zmiataj stąd, albo będziesz następny. Ja, nie bojąc się, przywaliłem z całej siły w twarz największemu z nich i krzyknąłem: zostawcie tą biedną dziewczynę w spokoju, albo pokażę wam, co to jest prawdziwy ból, wy chorzy degeneraci. No, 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 twoja odwaga jest imponująca. A kiedy się tak popisałeś? Jakieś trzy minuty temu. Przepraszam, dlaczego ten pies nie jest na smyczy? To nie mój pies. Jak to nie pański? No nie jest mój. Przecież widzę, że to pański pies. Nie. Nie? To niech pan przejdzie na drugą stronę ulicy. Facet przechodzi. I co? Poszedł za panem. To pański pies. To nie jest mój pies. To niech pan przejdzie jeszcze raz. Facet przechodzi. Ten pies za panem chodzi, nie oszuka mnie pan. To pański pies. Panie, on się do mnie tak samo przypierdolił, jak i pan. Jasiu zakończył szkołę średnią z najlepszymi wynikami i jemu przypadł zaszczyt przemówienia podczas rozdania świadectw. Stanął na podejście i zaczyna. Chciałbym bardzo podziękować mojej kochanej mamie za ten wspaniały wpływ, jaki na mnie miała. Za to, że zawsze była przy mnie, cały czas mogłem na nią liczyć i że pomagała mi, kiedy tylko tej pomocy potrzebowałem. Kocham ją nad życie i nie wiem, kim bym był, gdyby nie ona. Nagle Jasio stęknął, zatrzymał się i zaczął z trudnością literować słowo. Jednak przerwał na chwilkę i w końcu przemówił. Przepraszam bardzo za przerwę, ale pismo mojej mamy jest takie niewyraźne.
Facet na rozmowie o pracę. Gdzie pan wcześniej pracował? Służyłem w armii. Byłem w Marines. Uczestniczył pan w jakimś konflikcie wojskowym? Owszem, byłem dwa lata w Wietnamie i tam zdarzył mi się mały wypadek. To znaczy? Granat urwał mi jaja. W porządku, zatrudniam pana. Proszę przyjść w poniedziałek na dziesiątą do pracy. Pana stanowisko będzie już gotowe. Na deset? Tak późno? Wie pan, nie chcę być faworyzowany ze względu na moje kalectwo. Inni też pracują od dziesiątej? Wie pan, w zasadzie zaczynamy pracę od siódmej zero zero, ale przez pierwsze trzy godziny drapiemy się tylko po jajach i zastanawiamy, od czego by tu zacząć.